Czesław Blicharski, lotnik trzysetnego Dywizjonu Bombowego Ziemi Mazowieckiej. Urodził się piątego lipca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Studiował we Lwowie na Wydziale Prawa, ale wojna przerwała naukę. Skazany na pięć lat w sowieckich łagrach, by po wybuchu wojny trafić najpierw do formacji generała Andersa, a potem do lotnictwa. Zaliczył dziewiętnaście lotów bojowych. Nocą z trzynastego na czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku brał udział w słynnym nalocie na Drezno. Po wojnie wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie skończył studia na Uniwersytecie Oksfordzkim. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku wrócił do Polski i osiadł w Zabrzu. Odznaczony Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski.
Do Anglii dostałem się dość uciążliwą drogą, bo powiedzmy pierwszy etap to było więzienie, to znaczy kilka więzień, bo to się zaczęło powiedzmy w Nadwórnej jeszcze w Polsce, potem był Stanisławów, potem był Kijów, już na Ukrainie, Nieżyn, jeszcze raz Kijów, Charków, Wołogda. Brak mi, <laughs> brak mi atlasu, żeby jeszcze dopowiedzieć. W każdym razie wylądowałem w jednym łagrze w Mołotowsku nad Morzem Arktycznym. Stamtąd tuż przed, nazwijmy to inwazją, ale powiedzmy wybuchem wojny niemiecko-rosyjskiej, przerzucili nas za, za krąg polarny w Workucie. No i z tej Workuty po układzie Majski-Sikorski, to był gdzieś chyba jakoś lipiec czterdzieści jeden, nie pamiętam już dobrze. Po tym układzie zostaliśmy zwolnieni i skierowani w przypadku moim do Buzułuka, do Armii Polskiej, która się tam formowała. No i z Buzułuka dostałem się później do obozu lotniczo-marynarskiego w Kołtubance. Z Kołtubanki to już był czterdziesty chyba drugi rok. Przerzucili nas do Kermine na południu Rosji. Stamtąd do, nad, do portu krasnojarskiego i Morzem Kaspijskim do ówczesnej Persji. Dzisiaj to jest Iran. To są dość, dość ciekawe podróże, ale skrócę się do tego, że tylko powiem o tych etapach z Pachlewi, portu nad Morzem Kaspijskim w Persji. Zostaliśmy wysłani na taki krótki odpoczynek przez Anglików do Bombaju. Z Bombaju niby to miało być dłużej, ale jakoś nie wyszło. Zawieźli, zapłynęliśmy do Kapsztadu w południowej Afryce. Kapsztad będę pamiętał do, do końca życia, bo ta ludność tamtejsza mieszana, Burowie, Murzyni, Anglicy, Bóg wie, nie wie kto, przyjęli nas naprawdę, jakbyśmy to już byli zwycięzcami. Takiej radości, takiej serdeczności to naprawdę w czasie tak okropnym jak ta wojna trudno pomyśleć. A jednak jakśmy maszerowali przez miasto, a zaśpiewali nasze pieśni marszowe, no to widać było, że ci ludzie na chodnikach no po prostu byli z nami. Taką okazywali radość. Tutaj może wtrącę rzecz, która jakoś u tych różnych historyków nie spotkałem, a jest ważna, bo jest jednym z epilogów ważnych tej, tej wojny. Pamię- ja nie wiem, czy panowie pamiętacie o wyczynach łodzi podwodnej Orzeł. Dowódca jej w trzydziestym dziewiątym we wrześniu nie popisał się i w Tallinie zachował się, ja tylko powiem tyle, niewłaściwie. Dostał się do Rosji i z nami płynął. Dowództwo armii w Rosji specjalnie go wyznaczyło na komendanta części polskiej transportu jadącego z Kapsztadu do Anglii. Chodziło po prostu o to, żeby uśpić jego czujność, bo on już miał nakaz aresztowania.
I wie pan, takie śmieszne uczucia, bo niektórzy z nas wiedzieli o tym. I proszę sobie wyobrazić, Akademia na cześć trzeciego maja przemawia ten nasz bohater. A za parę tygodni na szkockim porcie już czeka na niego żandarmeria. To tak wtrącam, dlatego że jakoś ta sprawa, przynajmniej z tego, co ja zdążyłem wyczytać, jakoś nie przezierała. No i w Szkocji wylądowaliśmy, stamtąd po pewnym pobycie w Szkocji przerzucono nas na południe do lotnictwa na szkolenie. Szkolenie odbywało się w Anglii i w Kanadzie. I po powrocie z Kanady w styczniu dopiero czterdzieści pięć, a tak się spieszyliśmy na tą wojnę. W styczniu czterdzieści pięć dostaliśmy się do dywizjonu trzysta, no i w nim odbyłem tych swoich dwadzieścia lotów, łącznie z tym sławnym czy niesławnym Dreznem. I potem, jak się wojna skończyła, to dostałem się do Oksfordu na studia, bo byłem studentem czwartego roku do czasów wybuchu wojny. Skończyłem tam i wróciłem do dywizjonu, do Polish Resettlement Corps i po dwóch latach w tym korpusie w czterdziestym dziewiątym styczniu wyemigrowałem jako zdradzony Polak z trzema braćmi, którzy zaliczyli Monte Cassino, do Argentyny, ja potem jeszcze do Urugwaju. W międzyczasie nawiązaliśmy ponownie przerwany kontakt w trzydziestym dziewiątym z dziewczyną. Po szesnastu latach przyjechałem do P R L-u. No a żeby tak radośnie i weselnie zakończyć ten, tą krótką relację, to powiem, że dziesiątego lutego dziewięćset pięćdziesiątego szóstego dopłynąłem do Gdańska.
I spotkaliśmy się po szesnastu latach w Gdańsku z dziewczyną, na którą na to spotkanie ona czekała tu, ja tam. Także trzynastego kwietnia dziewięćset pięćdziesiątego szóstego pobraliśmy ślub w Urzędzie Stanu Cywilnego w Zabrzu. Drugiego czerwca tego samego roku z różnych tam trudności, z powodu różnych trudności, ożeniliśmy się w Lesku koło Sanoka, bo tam ksiądz mógł nam dać taki, powiedzmy, ślub kościelny, bo w Zabrzu jakoś nie wyszło. No i dwudziestego siódmego lutego następnego roku, to znaczy tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siódmy, urodziła się córka. Bracia nie przyjechali do P R L-u, tam się trzej zmarli. Ojc-, ojciec zginął w czterdziestym pierwszym. Matkę jeszcze zdążyłem spotkać, połączyć się z matką po przyjeździe do, do P R L-u. Ona też zmarła, żona zmarła osiem lat temu. Jestem solo. Jestem ostatnim żyjącym uczestnikiem bombardowania Drezna.